Hej. Wiecie, jak wchodzę na YouTube'a i widzę, że Orestes z Everyday Hero, z kanału Everyday Hero, nagrał jakiś komentarz do mojej wypowiedzi, to zawsze tak mi się cieplutko robi na serduszku, bo już się spodziewam, że to będzie jak zwykle konstruktywne i rzeczowe uwagi. Aczkolwiek ten jeden raz trochę się rozczarowałem. Ale po kolei. Orestes przytacza tutaj moją wypowiedź z ostatniego Q&A, gdzie padło pytanie, czy z perspektywy katolickiej jedzenie mięsa jest nieetyczne, skoro przy diecie wegetariańskiej jesteśmy w stanie zapewnić wszystkie składniki. I Orestes bardzo słusznie wytyka, że w zasadzie nie odpowiedziałem na to pytanie, tylko zacząłem mówić ogólnie z perspektywy społecznej, ekonomicznej, coś tam, coś tam. Natomiast Orestes słusznie zauważa, że nagrania na żywo, takie jak tamto Q&A, mają swoją specyfikę i człowiek może zacząć o czymś mówić i może nieświadomie pominąć część tego pytania, także też dziękuję za pewien, że tak powiem, kredyt zaufania na tym polu. A temat ten zasługuje na pełną odpowiedź i dlatego zaraz do niego przejdziemy, bo odpowiedź na ten temat jest bardzo prosta. Tylko zanim przejdziemy, to chciałbym zauważyć, że Orestes, wytykając ten brak odpowiedzi w swoim filmie Czy katolicy powinni jeść mięso, również odpowiada nie na to pytanie. To znaczy, gdy przechodzi do zastanawiania się, czy z perspektywy katolickiej zabijanie zwierząt na mięso jest nieetyczne, to każe nam się zastanowić, jakie cierpienie spotyka zwierzęta na fermach przemysłowych i czy traktowanie ich w ten sposób nie jest obrazą dla dzieła stworzenia. I okej, to jest dobre pytanie, ale to nie jest odpowiedź na pytanie, czy katolicy powinni jeść mięso. To jest odnoszenie się do pytania, czy katolicy powinni jeść mięso z chowu przemysłowego. Ale to jest inne pytanie, czyż nie? To jest dobre pytanie i do niego też przejdziemy w drugiej części filmu, ale to jest inne pytanie. Co więcej, Orestes zachęca do rozważenia dwóch punktów z katechizmu Kościoła katolickiego. To znaczy, zwierzęta są stworzeniami bożymi, Bóg otacza je swoją opatrznością, opatrznościową troską, przez samo swoje istnienie błogosławią go i oddają mu chwałę. Także ludzie są zobowiązani do życzliwości wobec nich. Oraz kolejny punkt, sprzeczne z godnością ludzką jest niepotrzebne zadawanie cierpień zwierzętom lub ich zabijanie. Tutaj z jakiegoś powodu Orestes nie czyta dalszej części tego punktu, że równie, równie niegodziwe jest wydawanie na nie pieniędzy, które mogłyby w pierwszej kolejności ulżyć ludzkiej biedzie, ale to już jest osobna kwestia. I Orestes słusznie podkreśla, że katechizm jest oficjalną wykładnią doktryny wiary oraz że katolicy mają się nim kierować. Ale jakoś tak się dziwnie składa, że przytaczając punkty 2416 i 2418 Orestes pomija punkt 2417, który jest dokładnie pomiędzy nimi, a tam możemy przeczytać: Bóg powierzył zwierzęta panowaniu człowieka, którego stworzył na swój obraz. Jest więc uprawnione wykorzystywanie zwierząt jako pokarmu i do wytwarzania odzieży. Można je oswajać, by towarzyszyły człowiekowi w jego pracach i rozrywkach. Doświadczenia medyczne i naukowe na zwierzętach są praktykami moralnie dopuszczalnymi, byle tylko mieściły się w rozsądnych granicach i przyczyniały się do leczenia i ratowania życia ludzkiego. I to przecież w pełni odpowiada na pytanie, czy katolicy mogą jeść mięso. Tak, mogą. I pytanie, które Orestes sam sformułował, czy z perspektywy katolickiej zabijanie zwierząt na mięso jest nieetyczne? Nie.
Nie jest. Ale z jakiegoś powodu Orestes, zadając to pytanie, pomija ten punkt katechizmu, który bezpośrednio na nie odpowiada, cytując za to punkt przed nim i punkt po nim. I bardzo możliwe, że robiąc to, Orestes miał po prostu ogólnie na celu zachęcenie do dyskusji, tak, że zwróćcie uwagę, tutaj mamy pewne elementy wspólne, możemy gdzieś się gdzieniegdzie zgodzić. Możliwe, mam nadzieję, że taka była intencja. Ale zamiast tego dostaliśmy taką chyba dość nieciekawą, aczkolwiek dobrze znaną sytuację, w której jakaś osoba, która nie uznaje katolickich norm moralnych, nie traktuje ich poważnie, powołuje się na te normy katolickie, a dokładnie na pewien wyselekcjonowany element tych norm z pominięciem innych elementów i zachęca widownię, która też chyba w większości nie uznaje katolickich norm moralnych, by w oparciu o ten wyselekcjonowany element próbować pouczać katolików, to może uda się coś na nich wyperswadować. I bardzo możliwe, że nie taki był cel, ale być może troszkę tak chyba to wygląda w tym obecnym formacie. I dlatego, tak jak mówiłem, tym razem jednym jestem odrobinę rozczarowany tą odpowiedzią, co nie zmienia faktu, że kanał Orestesa i tak z całego serca polecam, bo jest tam masa ciekawych, wartościowych perspektyw i polecam go zwłaszcza osobom, które się z jego perspektywą nie zgadzają, które jej nie podzielają, bo właśnie warto się z nią zapoznać. Natomiast wszystko to oczywiście nie zmienia faktu, że tak jak wspomniałem, pytanie, do którego Orestes faktycznie się odnosi, czyli czy katolicy powinni jeść mięso z chowu przemysłowego, jest bardzo zasadnym pytaniem. I poza tym, co już padło, ja dodam jeszcze punkt 2415 katechizmu, który stanowi: siódme przykazanie domaga się poszanowania integralności stworzenia. Zwierzęta, jak również rośliny i byty nieożywione, są z natury przeznaczone dla dobra wspólnego ludzkości w przeszłości, obecnie i w przyszłości. Korzystanie z bogactw naturalnych, roślinnych i zwierzęcych świata nie może być oderwane od poszanowania wymagań moralnych. Panowanie nad bytami nieożywionymi i istotami żywymi, jakie Bóg udzielił człowiekowi, nie jest absolutne. Określa je troska o jakość życia bliźniego, także przyszłych pokoleń. Domaga się ono religijnego szacunku dla integralności stworzenia. I myślę, że zwracanie uwagi na to, że wiele zdobyczy rewolucji przemysłowej mogło daleko wykroczyć poza ten nakaz, jest jak najbardziej słuszne i uzasadnione. I jeżeli ktoś w świetle tego chciałby postulować, że na przykład chów przemysłowy w obecnych warunkach cywilizacyjnych jest w istocie sprzeczny z katolicką moralnością i że katolicy z religijnego szacunku dla integralności stworzenia nie powinni go wspierać, to jest zrozumiała perspektywa moim zdaniem, w tym sensie, że może tak być. I jeżeli ktoś mówi, że jako katolicy powinniśmy się nad tym zastanowić, okej, być może powinniśmy. Aczkolwiek też zaznaczam, że to nie jest taki jednowymiarowy temat, ponieważ dochodzi do tego wiele innych czynników, choćby ekonomicznych, o których mówiłem między innymi w tamtym Q&A. A kolejna rzecz też jest taka, no, że umówmy się, z perspektywy katolickiej to raczej nie jest najważniejszy problem we współczesnym świecie. Nadal może być ważny i nadal być może warto się nad nim pochylić, ale też no, na pewno będą rzeczy Pilniejsze, dotykające po prostu ludzi. Aczkolwiek jednocześnie ja na przykład ze swojej strony, tak jak mówiłem w jednej z rozmów z Orestesem, o ile dobrze pamiętam, osobiście staram się w miarę możliwości korzystać na przykład, prawda, jak się kupuje jajka, żeby były one od gospodarza, gdzie te kury sobie spokojnie biegają po swoim naturalnym środowisku, bo przypomnijmy, że naturalnym środowiskiem kury hodowlanej jest podwórko i kurnik. Albo jak się kupuje mięso, to żeby było ono od producentów, którzy przynajmniej deklarują, że te zwierzęta są chowane w warunkach, że tak powiem, ludzkich, a nie przemysłowych. Właśnie dlatego, że jeśli mam taką możliwość, no to być może nie chciałbym w pierwszej kolejności wspierać praktyk, co do których można mieć poważne wątpliwości, czy nie naruszają one szacunku dla integralności stworzenia. I ja ze swojej strony mogę nawet zachęcić, żeby jeżeli ktoś tylko ma taką możliwość, to może warto się nad tym zastanowić. No bo ja na przykład nie wiem, czy ja bym w ogóle kiedykolwiek o tym pomyślał, gdyby ktoś kiedyś mi nie pokazał, jak wygląda chów klatkowy, kur konkretnie rzecz ujmując. Natomiast też raczej bym nie szedł do osoby, która na przykład zarabia 3000 zł, żeby ją pouczać, że tanie jajka, które kupuje, są produkowane kosztem cierpienia zwierząt. Aczkolwiek w tym punkcie, jak Orestes, mam nadzieję, miał zamiar pokazać, jasne, że można znaleźć pewne elementy wspólne między weganami a katolikami. I oczywiście z perspektywy katolickiej weganie jak najbardziej mogą zwracać na słuszne i wartościowe rzeczy. To oczywiście nie oznacza przyjmowanie ich całościowej perspektywy na świat, no bo oczywiście ogólny światopogląd prezentowany, mam wrażenie, przez większość wegan jest, obawiam się, nie do pogodzenia z katolicką wizją świata, ale to jest to, o czym na kanale ja też często mówię, tak, że nawet jeśli naszym zdaniem ktoś się ogólnie myli, to nadal może zwracać uwagę na istotne punkty, wnosić wartościowe obserwacje, które naszej stronie mogą szczególnie umykać, tak? Dlatego warto jak najbardziej słuchać takich osób. Natomiast też ogólnie, prawda, dogadywanie się w poprzek tych sprzecznych światopoglądów to jest już znacznie dłuższy temat. I w zasadzie tak się składa, że o ile dobrze kojarzę, my z Orestesem mamy do ponadrabiania pewne rzeczy w kwestii na przykład pytań ateisty do katolika i na odwrót i tak dalej. I być może nazbierało się już tego tyle, również w tym kontekście, który dzisiaj omawiamy, żeby sobie pogadać. I to oczywiście nie musi być kosztem takich samodzielnych odpowiedzi, ale może je ładnie dopełnić. Także jeśli Orestesie wyrażasz chęć, to ja z radością bym się umówił na jakąś kolejną naszą rozmowę za jakiś czas, prawda, gdzie może nam się uda to wszystko rozwinąć. No, a ponieważ wiecie, w tym odcinku tak powiało trochę dbaniem o zwierzęta, a jak powszechnie wiadomo, troska o przyrodę, w której my żyjemy i w której nasze dzieci będą żyć, jest ogólnie lewacka, no to na koniec wpuśćmy tutaj też trochę kapitalizmu, bo partnerem dzisiejszego odcinka jest serwis Letyshops. I przypomnijmy, że trwa na nim właśnie konkurs, w którym główną nagrodą jest Mercedes GLA 200 i wziąć w nim udział może każdy, kto dokona zakupu na Allegro poprzez właśnie Letyshops za co najmniej 40 zł i odpowie na pytanie, dlaczego lubisz zakupy na Allegro. A poza nagrodą główną wylosować można właśnie również karty podarunkowe, również na Allegro. Letyshops ogólnie działa na takiej zasadzie, że poleca użytkownikom sklepy, na przykład takie sklepy jak AliExpress, na który można wejść przez tę stronę i za każdy zakup dokonany za jego pośrednictwem, za pośrednictwem tej strony, sklep płaci Letyshops prowizję A którą następnie oni dzielą się z użytkownikiem w formie cashbacku, czyli prawdziwych pieniędzy, które są zwracane bezpośrednio na konto bankowe lub na PayPal. Linki do zarejestrowania się w serwisie oraz do wtyczki, która też pomaga śledzić, jak się zmieniają ceny w niektórych sklepach, znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.